Wkładki Tenamen zaprojektowano dla mężczyzn. Dyskretnie dopasowują się do bielizny. Nic nie widać i po temacie. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Ale kotki? No myślałam, że wolisz zapasy.
Ja tego nie wybierałem. Dostałem w pakiecie. Z maczugą.
A w Neti możesz wybrać takie streamingi, pakiety i internety, które ci pasują w cenie abonamentu.
Syoss. Trwała koloryzacja aż do 100% pokrycia siwych włosów z ochronną keratyną w masce. Aż do 100 dni intensywności koloru. Koloryzacja Syoss. You Intensified.
Wpadajcie, dużo piw kupiłem, bo mało zapłaciłem. Piwo sztuki z Żabki.
Z kim gadasz?
Z mamusią. Kocham cię, pa.
W Żabce kto piwo sztukuje, mega zyskuje. Piwo Warka za 3,20 przy zakupie 4 i piwo Heineken za 4,20 przy zakupie 3 z Żabką.
No czekamy na ciebie.
Trafia jednak! Ależ gol!
Nowość. Trzy proste pakiety. Streaming i telewizja od 20 zł miesięcznie w Polsat Box Go.
Syoss. Pielęgnacja Intense Keratin. Z kompleksem keratyny. Dla mocniejszych włosów od wewnątrz. Syoss Intense Keratin. You Intensified.
Dlaczego potrzebujesz pancernego smartfona Hammer? Bo w trudnych warunkach i codziennych wyzwaniach masz smartfona pancernego jak twój charakter. Spokojnie, to Hammer, polski producent pancernych smartfonów i akcesoriów. Dołącz do drużyny Hammera.
Wow! O wiele więcej panterki niż się spodziewasz! Świetne zestawy z pazurem, w tym bluzy, bluzy z kapturem, dżinsy czy sukienki. Przyjdź i sprawdź nasz szeroki asortyment ubrań ze wzorem w panterkę dla małych i dużych. Na przykład bluzy dziecięce w panterkę za 25 zł. Tylko teraz i tylko w Kiku. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
O, Felix! Jest Robi!
Przyniosłem kolację.
Witaj w świecie Felixa. Tu każdy dzień to przygoda. Każda chwila to psota, a każdy posiłek to pyszności. Purina. Łap piątkę od Felix. Graj w loterii o 55 tysięcy złotych i ponad 555 nagród natychmiastowych. Wejdź na loteriafelix.pl.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie. To dzięki Fairy Platinum Plus.
Po prostu ładuję zmywarkę.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z aktywującym proszkiem.
Brudne? Czyste.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Fairy Platinum Plus. Kapsułki rekomendowane przez Beko.
Kiedy suszysz ubrania w zamkniętym pomieszczeniu, nieważne co zrobisz, ciągle pachną stęchlizną. Chyba że wysuszysz je na łonie natury.
Na łonie natury?
Z Lenorem Fresh Air tak. Dokładnie tak działa Lenor Fresh Air. Sprawia, że twoje ubrania pachną, jakby twój sznurek na pranie sięgał aż na łono natury, niosące powiew świeżego powietrza. Lenor Fresh Air. Pranie pachnie jak suszone na świeżym powietrzu.
Naszej skórze dajemy tak wiele. Peelingi, serum, mgiełki, żele. A co ze skórą pod pachami? Po prostu dezodorant? Nasza nowa formuła zawiera czysty kwas hialuronowy i prowitaminę B5, aby wzmocnić ochronę skóry przed podrażnieniami, a przy tym skutecznie chroni przed potem i nieprzyjemnym zapachem. Nowość. Antyperspiranty Nivea Derma Control Defend. Nivea. Dla skóry.
Zajrzyj do okrutnego świata.
Stać. Nie wytrzymam.
Bez nadziei, bez szans na ucieczkę. Za kratami. Najcięższe więzienia na świecie. W piątki o 21 na POLSATVIASATEXPLORE. Ali i Bobby wracają. Przemierzają z wędkami Francję i Hiszpanię.
Ile bagażu?
Ich celem są karpie.
Trzeba wyczuć moment.
Oraz nieuchwytna
Grzanka? Grzana. Grzana iberyjska. Ryba jak ze snu.
Nie ma nic lepszego niż wakacje z kumplem.
No dalej. Wielka wędkarska przygoda.
W sobotę o 21 na POLSATVIASATEXPLORE.
Uwaga, program zawiera drastyczne opisy przemocy.